Witajcie, witajcie, tutaj Pingwinek i witam was w kolejnym filmie na kanale Team PP, ale pierwszy raz w CS-ie. Jest ze mną dzisiaj Kixpi.
Witam.
Witam, ja wszystkich.
I ogólnie tak, w następnym filmie pokażemy wam, jak gramy w Fortnite'a.
Fortnite.
Bo po prostu chcemy już wprowadzić wszystkie gry na ten kanał, żebyście wiedzieli, z czego będziemy tutaj nagrywać. Bo to nie będzie tylko Minecraft, to Minecraftu będzie coraz mniej. Najprawdopodobniej. Ale po prostu wydaje nam się, że CS i Fortnite przyciąga większe zainteresowanie niż Minecraft. Dobra, widzowie, także z przyczyn technicznych jesteśmy na treningowej mapie dla AWP.
Dokładnie.
O, bo na Kaspera zabiłem, ale nie Kixpiego. Bo on nie jest botem, o to chodzi.
A.
Leżysz.
Chciałem cię z Digla potraktować.
Nie tak łatwo. Nie mamy bardzo ładne AWP. Ja jeszcze mam teraz nową AWP, więc jak...
Jakby on ma ładnie, dużo ładniejszą według mnie. Dla mnie to jest ściek. Ale jest bardzo droga.
Która?
Jakby może nie jest bardzo droga, ale kosztuje stówkę.
No to jest droga, no. Się na dropy. Weź sobie podnieś moją AWP, zobaczysz.
Biegnę! Nie zdążę. O, pięk. O, w dupę nie zdążyłem.
Masz defaultową?
Nie, ja mam... W sumie nie wiem.
Masz skina czy nie?
Mam skina.
To... Jakiego masz tego skina?
Mam chińskie znaczki.
Czyli twoją masz. A oglądasz mnie teraz?
No nie, nie mogę zdążyć, bo ty od razu ten... Bo moje boty wszystkie są od razu dead.
Znaczy, no tak, no bo ja ci je wybijam od razu, bo... Po co mamy dłużej żyć? Co?
O Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
Nienawidzę Digla, po prostu to jest najgorsza broń, jaką kiedykolwiek ktoś wymyślił.
No.
Dobra, zaczynamy. W sumie mogliśmy zagrać tego Fologensa, bo to jest bombę i można plantować. Dobra, trudno. Fologens jest też taki
Gdzie jestem? O.
dziwny, ale
Ale.
Lubię follow. Sa.
Nie gram.
W sumie nie wolę uspa. Tak, sobie się w turbo fartowne heady z uspa.
Walisz ciągle heady.
No uspem to prawda, tak, bo ja po prostu już się nauczyłem celować, a ten usp czasami mam wrażenie, że namierza. Tak samo jak M4A4, że ja strzelam w kratkę, a nad którą jest głowa chłopa, a to mi celuje w głowę chłopa, nie? To strzela. Celownika mi nie przesuwa.
Mi celownik uciekł, no przy jak dostałem heada.
Ale to jest... Możliwe, bo pewnie ci tak wykręciło głowę.
Świetnie.
To jest najgorsze, jak ktoś ci na rozgrzewce spray, no to nie on sprayuje z najgłowa w głowę, bo wtedy nie wiesz, co się dzieje, bo dostajesz... Się wykręca łeb po prostu.
Przecież ty nic nie dostajesz!
Nie dostałem.
Nie gram. Nie chce mi się. Jest wszędzie.
To można być wszędzie. No to jest właśnie coś, co uwielbiam w tej mapie, że ona jest taka, że tu możesz przejść praktycznie wszędzie. Dlatego ją bardzo lubię.
Nie gram. Przecież kurna, walisz tylko heady się nauczył. Tylko heady, nic innego.
Ale to jest czasami naprawdę fartowne w większości przypadków, no. Że ja wolę te heady aż tak mocno. W sumie z tobą sobie kupię dwa.
No dlaczego nic nie dostajesz? Ja nie gram, kończę. Po prostu to jest wkurzające! Jednego się nauczył grać. Tylko z jednego gra.
No bo dobrze, to już nie gram akaczem.
W dupie mam to.
Ty mi dajesz akacza, ja normalnie z niego aż tak dobrze nie gram.
Ja nie gram, kończę.
Mhm.
Idę grać w Forta.
Także niestety tym oto akcentem muszę zakończyć ten odcinek. X po prostu zrage quitował. Tak. Jak się podobało, bo myślę, że było śmiesznie, mogło się podobać. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie. Jeżeli było to dla was na tyle dobre, żeby po prostu polubienie zostawić, tak? Wpadajcie na pingwina 128 i wpadnijcie także na Kixpi Games, żeby mu aż tak smutno nie było. Więc no. Zajrzyjcie na poprzednie filmy. Napiszcie w komentarzach, czy podoba mi się taki CS, czy... Bo oczywiście będziemy tutaj grali bardziej turniejowego i skrzydłowego niż takie 1v1. Ale 1v1 też często będą. No. Także to tyle. Jeśli proszę grać w Fortnite, to już mówiłem. Na razie już nie przeciągam tego zakończenia.